Pogadajmy chwilę o zmianie operatora, bo to jest temat, który w 2026 roku nie powinien przynosić tyle problemów i oznaczać tyle papierologii. Wszystko mamy w telefonie, wszystko dzieje się w aplikacjach i internecie, a jednak w praktyce wciąż potrafi wyskoczyć etap z dokumentami, formalnościami albo aktywacją, która ciągnie się dłużej, niż powinna. I niejednokrotnie wymaga też od nas wizyty w stacjonarnym salonie. W 2026 roku. Musimy jechać do salonu, czekać w kolejce i cokolwiek podpisywać. I tu wchodzi Mobile Vikings całe na biało, z brodą i własnym statkiem z pełną załogą. Przez kilka miesięcy testowałem polski telekom i najbardziej interesował mnie start usługi, czyli tak zwany onboarding. Nie dlatego, że to brzmi ekscytująco, tylko dlatego, że to jest realna bariera dla wielu osób. Nie sama oferta, nie porównywanie pakietów, tylko cała przeprawa, która nas czeka. Ile kroków, ile czekania, ile rzeczy, które trzeba dopilnować, żeby wszystko faktycznie ruszyło. No i w Mobile Vikings ten proces jest zrobiony tak, żeby formalności zamknąć szybko i od razu przejść do korzystania z numeru. I co ważne, są dwie pełnoprawne ścieżki wejścia. Klasyczna karta SIM z dostawą oraz eSIM, które aktywujemy w pełni cyfrowo. Najważniejsze jest to, że nic nie wymusza jednej opcji. Możemy dobrać sposób startu do tego, jak nam wygodnie. Jeśli chcemy fizyczną kartę SIM, wybieramy dostawę. Jeśli zależy nam na czasie i chcemy temat zamknąć bez czekania na paczkę, to bierzemy eSIM. Ja założyłem w Mobile Vikings dwa numery, jeden tradycyjnie, a drugi w pełni elektronicznie. I chwilę o tym porozmawiajmy. Jeśli wybieramy klasyczną kartę SIM, to w Mobile Vikings tożsamość potwierdzamy mObywatelem i na tym w zasadzie kończy się temat formalności. Kurier przywozi kartę i jego rola sprowadza się do dostarczenia przesyłki bez całej historii z podpisami i dokumentami w progu. To może brzmieć jak detal, ale w praktyce robi różnicę, bo usuwa ten moment, który w wielu procesach nadal jest dziwnie staromodny. Tutaj wszystko, co formalne, zamykamy online i to w kilka minut, a fizyczny element jest po prostu logistyką. Karta ma do nas dotrzeć i tyle. Po odebraniu przesyłki przechodzimy do aktywacji, czyli wkładamy kartę do telefonu i zaczynamy normalnie działać, bez rozbudowanej listy kroków i bez poczucia, że gdzieś na końcu czai się jeszcze jakiś obowiązkowy etap. Druga ścieżka preferowana przeze mnie, będąc szczerym, to eSIM. I tu największą przewagą jest czas, bo odpada cała dostawa. Jeśli bierzemy nowy numer na eSIM, to potwierdzamy tożsamość, instalujemy eSIM w telefonie i w praktyce kończymy temat w kilka minut, o ile oczywiście nasz smartfon wspiera eSIM i wszystko mamy pod ręką. Jest też druga, bardzo praktyczna zaleta. eSIM ułatwia szybkie decyzje. Gdy chcemy uruchomić numer od ręki, bez czekania na paczkę i bez przekładania kart, cyfrowa forma po prostu usuwa tę barierę. A w coraz większej części rynku eSIM staje się standardem, więc to jest kierunek, który i tak będzie coraz bardziej naturalny. Dlatego sam polecam zdecydować się na niego już dzisiaj. Po starcie ważna jest aplikacja, bo to ona jest centrum obsługi numeru. Sprawdzamy stan pakietu, kontrolujemy zużycie danych, pilnujemy rozliczeń i ustawień. Najlepsze jest to, że wszystko jest spójne. Nie ma poczucia, że część rzeczy załatwia się tu, część gdzie indziej, a reszta wymaga szukania po stronie albo kontaktu w sprawach, które spokojnie powinny być w aplikacji. Dzięki temu onboarding jest po prostu spokojny i przewidywalny, bo po uruchomieniu numeru nie trafiamy na labirynt opcji i haczyków. Jednym z najbardziej charakterystycznych elementów Mobile Vikings jest kumulacja gigabajtów. W praktyce oznacza to, że niewykorzystany internet nie znika wraz z końcem miesiąca, tylko zostaje na później. To jest wygodne, bo zmienia podejście do danych. Spokojniejszy miesiąc nas nie boli, bo nic na tym nie tracimy, a kiedy przychodzi intensywniejszy okres, wyjazd albo tydzień pracy na hotspotach, mamy z czego korzystać. I co ważne, odpada ten klasyczny stres, że trzeba pilnować internetu jak licznika. Jeśli mamy nadwyżkę, możemy też przekazać gigabajty innym użytkownikom. To jest bardzo proste i w praktyce naprawdę użyteczne, bo w grupie znajomych czy w rodzinie zwykle ktoś ma spokojniejszy miesiąc, a ktoś inny akurat potrzebuje więcej danych. Zamiast dokupywać pakiety i kombinować, można po prostu przerzucić część internetu tam, gdzie jest teraz bardziej potrzebny. I to jest ten typ funkcji, który nie brzmi jak wielka rewolucja, ale w realnym życiu potrafi uratować sytuację w najmniej wygodnym momencie. Z nadwyżką internetu można też zrobić coś więcej, bo Mobile Vikings organizuje edycję akcji Szalupy Ratunkowe. Schemat jest prosty. Społeczność zgłasza pomysły na akcje charytatywne, potem jest głosowanie i wybór celu, następnie przekazujemy niewykorzystane gigabajty, a Mobile Vikings zamienia je na złotówki. W liczbach wygląda to konkretnie. Rekordowa 13. edycja zebrała 200 tysięcy gigabajtów od 3468 osób, a od 2020 roku społeczność uzbierała łącznie 511 606 gigabajtów, co przełożyło się na 151 818 zł przekazanych organizacjom. W ostatniej akcji pod hasłem Rejs dla dzieci w szpitalach powstały biblioteczki marzeń w szpitalach w Wałbrzychu, Opolu i Lubaniu we współpracy z Fundacją Kids. Każda taka biblioteczka to około 120 książek, dwa regały, dwa fotele i stolik, czyli gotowa przestrzeń, z której mogą korzystać pacjenci i ich bliscy. Więc niewykorzystanie internetu nie jest tu problemem, nic nam nie przepada, tylko przekłada się na większy limit w kolejnym miesiącu, możliwość wsparcia znajomych dodatkowym internetem lub możemy dołożyć cegiełkę do akcji charytatywnej. Jest jeszcze Viking Store, czyli opcja wymiany gigabajtów na gadżety. Działa to równie prosto, co cała reszta. Odkładamy gigabajty, a potem zamieniamy je na coś namacalnego. I to jest ciekawy dodatek, bo z jednej strony docenia kumulację, a z drugiej pokazuje, że Mobile Vikings buduje własny ekosystem. W sklepie są m.in. różne gadżety i vouchery, od rzeczy typowo kolekcjonerskich po bardziej praktyczne dodatki. U Wikingów działa też program poleceń. Jak to działa? Polecamy usługę znajomym, a za osoby, które dołączają i aktywnie korzystają, dostajemy zniżki na własną ofertę. Przy pięciu aktywnych osobach rabat wynosi 100%, czyli nie płacimy za usługę tak długo, jak długo ta piątka pozostaje aktywna. To jest rozsądne, bo nie trzeba robić z tego osobnej akcji. To działa wtedy, kiedy naturalnie polecamy coś, z czego sami korzystamy, a efekt jest po prostu widoczny w rachunku. Bo darmo to uczciwa cena. A poza tymi wszystkimi bajerami, to jak Mobile Vikings działa w praktyce? Wikingowie działają na zasięgu Play, więc punkt wyjścia jest jasny i solidny, ale najważniejsze jest to, co wychodzi w praktyce. Rozmowy w ruchu, jakość połączeń w trudniejszych miejscach i stabilność internetu w drodze. U mnie w typowych scenariuszach internet trzymał stabilny poziom. Streaming nie rwał przy przemieszczaniu się, wideo rozmowy nie traciły jakości w losowych momentach, a hotspot dawał się sensownie wykorzystać do pracy na laptopie, kiedy musiałem ogarnąć social media po sylwestrowej nocy spędzonej w szczerym lesie. Ping był na tyle równy, że nie czuć było opóźnień w codziennym użyciu i nawet przy graniu w online'owe shootery na smartfonie jest naprawdę konkretnie. A na koniec obsługa, która w tych czasach jest dość irytująca, choć to może być lekkie niedopowiedzenie. W Mobile Vikings kontakt jest jasny. Mamy czat i możliwość rozmowy telefonicznej. Istotne jednak jest to, że po drugiej stronie jest człowiek, a nie bot oparty na sztucznej Inteligencji, który prowadzi w kółko po gotowych odpowiedziach, co przekłada się na kilkunastominutową frustrację. Tutaj po drugiej stronie jest człowiek, który wita nas wikingowym ahoj i może z nami porozmawiać, o czym tylko chcemy. Luźno, konkretnie i przede wszystkim ludzko. To domyka całość w spójny sposób. Szybki start, proste zarządzanie w aplikacji i sensowny kontakt, kiedy trzeba coś wyjaśnić. Najbardziej w Mobile Vikings podoba mi się konsekwencja. Start numeru jest szybki i bez niepotrzebnych formalności, aplikacja porządkuje całe zarządzanie, a benefity są używalne na co dzień. Kumulacja gigabajtów, przekazywanie nadwyżki internetu, szalupy ratunkowe, Viking Store i program poleceń, który realnie obniża nasz rachunek. Dzięki temu Mobile Vikings nie wymaga dodatkowej uwagi i nie wciąga w procesy, które zabierają czas. Numer działa normalnie, a rzeczy dodatkowe są obok, kiedy chcemy z nich skorzystać. A zasięg Odyna dociera po prostu wszędzie, co w tym kontekście wyjątkowo nie jest groźbą, a potężnym benefitem. Dzięki za oglądanie, dajcie znać, czy myślicie, że wy dostaniecie się do Walhalli. Widzimy się w kolejnych materiałach i cześć.